Hej, witajcie na kanale Laura Vlog. Dziś pokażę moje babeczki zapachowe. Jedziemy. Tu mam babeczkę o zapachu tropikalnej dżungli. Babeczkę zapachową o zapachu różowego piasku. Tu mamy o zapachu bułeczek maślanych. Polecam ten zapach. O zapachu gwiazd Kilimandżaro. O zapachu smoczego owoca. Też fajny zapach. I mój najukochańszy zapach o zapachu martini. O zapachu drzewa sandałowego. Mam ostatnią fazę na ten zapach. <laughs> I tu mamy o zapachu pomarańczy z goździkami. O zapachu czereśni. To jedna z moich pierwszych babeczek. Tu mamy o zapachu lawendy. O zapachu brzoskwini. Jaki brzoskwinia? Tak, chyba brzoskwinia, czy tam morela. Nie odróżniam. I ostatnie dwie. To o zapachu czarnego kokosa i jesiennej perły. Okej, to tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka. Ciao!